Szesnastoletnia Suri Cruise maszeruje ulicami do znanych rodziców, zdjęcia. Suri Cruise dorastala na oczach niemal całego świata. Dziś córka Toma Cruise'a i Katie Holmes ma już szesnaście lat. Co oznacza, że niedługo będzie pełnoletnia i niezależna. Nastolatka zaczyna także na poważnie myśleć o swojej przyszłości. Jak donosili niedawno zagraniczne media, podjęła już decyzję, że chciałaby wybrać się na studia związane z moda. Suri już złożyła papiery do kilku szkół. Katia ma nadzieję, że jej córka zdecyduje się zostać w Nowym Jorku, aby dalej mogli być tak blisko. Katia jest z niej bardzo dumna, ale też przesadza czasami z nadmiernym otaczaniem córki opieka. Chyba sobie nie radzi z wizją tego, że już niedługo Suri wyprowadzi się z domu, donosi Daily Mail. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Ojciec szesnastolatki nie miał ponoć żadnej roli w podejmowaniu przez Suri decyzji o kierunku studiów. Nie jest bowiem tajemnica, że zagorzały scjentolog Tom Cruise od dekady nie widział własnej córki. Zobowiązał się jednak, że do osiemnastu roku życia będzie wpłacać na rzecz córki czterysta tysięcy dolarów rocznie. To właśnie ta kwota ma pomóc Suri w pokryciu kosztów nauki. Paparazzi często napotykają Suri na ulicach Nowego Jorku. To ukochane miasto szesnastolatki, z którym wiąże swoja modowa przyszłość. Ostatnio fotoreporterzy zrobili jej zdjęcia, kiedy z dość posępną miną spacerowała po Manhattanie. Miała na sobie luźne jeansy, top bez ramiaczek i granatowa kurtka. Stwierdzić można, że raczej nie spodziewała się tego dnia obecności paparazzi, bo wyglądała dość zwyczajnie. Zobaczcie zdjęcia. Myślicie, że ma szansę zrobić karierę w świecie mody? Zobacz też, Suri Cruise w puchówce i szaliku walesa się po Nowym Jorku w poszukiwaniu prezentów. Skóra zdjęta z matki, zdjęcia.